Siema widzowie, z tej strony ja, wasz ulubiony wujaszek. Dzisiaj widzimy się w Kangurku Kao. W drugim odcinku. I mamy do czynienia z wielkim lasem. Jezus, muszę sobie przypomnieć sterowanie na szybko.
Pomocy!
Wydziera już nam
Kao!
pan Bober.
Tutaj! Pomocy!
Jezus, jak mam cię rozwalić?
Tutaj!
A, dobra. Ping, ping. Ej, to jest chyba jeden z tych moich ulubionych leveli ucieczkowych. No. Uwielbiałem ten level. Ej, ale on w ogóle nie ma dna. Wielkie drzewa. Niech będzie, niech będzie. A to jest... Wygląda trochę, jakby tu można było przejść do góry. Oh no! Ej. Beczka. Strzela do mnie. Ujujujujujujuj. O. Jakimś cudem rozwaliliśmy tego gnojka. W ogóle jesteśmy świeżo po obejrzeniu pierwszego odcinka Projekt Odsiadka, czy coś takiego to się nazywa. Tam co Gimper występował, w sumie przez to tak trochę to obejrzałem, bo jestem fanem Zgrzytu i sobie słucham na bieżąco. No i właśnie słuchałem podcastu o, o tym osadzonym wywiadzie bardziej. Mówię, dobra, obej, obejrzmy to. Może to być bardzo ciekawy program i jest mega ciekawy, mega wciągający. Moja narzeczona to już się stresowała podczas jego oglądania, co tam się dzieje. I wrażenia, nie wiem, czy to tak telewizja zmontowała, ale jakby faktycznie siedzieli w tym więzieniu. Taki vibe mi to dawało. Więc polecam wam szczególnie, że pierwszy odcinek jest za darmo. Jezus, jak go strzelić. Pierwszy odcinek jest za darmo do obejrzenia. To jest mega miłe z ich strony, że taki zapoznawczy plocik jest do obejrzenia. Więc spróbujcie, jeżeli wam podpasuje. Zawsze można wykupić, ale mam nadzieję, że wrzucą to ludzie na internet, bo naprawdę się wciągnąłem. I to nie tak, że oni tam po prostu siedzą sobie w celach. Ej. Uj, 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 prawie z mapy wypadliśmy. Próbowałem tylko podnieść tego dzwonka zasranego. O. Uwolniliśmy panią wróżkę.
Nie, to jest pani wróżka. Magiczna wróżka, która otwiera nam drzwi następnych etapów. I oni mają tam takie bojowe zadania. Ojej, trochę kamera nie jest po mojej stronie. Mają bojowe zadania, na przykład y, jednym osadzonym jest nie Filip Chajzer, tylko ten jego stary. Krzysztof Chajzer, nie, Zygmunt Chajzer od proszków Wizir, już mi się przypomniało. I dostał bojowe zadanie do przekitrania pendrive'a z nielegalnymi nagraniami, bo ogólnie pendrive w więzieniu jest nielegalny. I oczywiście co jak co.
Weź latający hełm. Podczas lotu naciskaj szybko przycisk akcji, aby się unosić.
Dobra, pani wróżko. To jest... Nie wiedziałem trochę, co mam zrobić, co to jest przycisk akcji. I no, i dostał zada- zadanie bojowe od jakiegoś tam współosadzonego, że ma przekitrać pendrive. No i oczywiście co, jak ta telewizja, to musiał być, musiał mieć przypał, więc sprawdzali cele, no i właśnie znaleźli. I, i nie wysprzęglił się, co prawda, ale, ale został złamany. Spoilerik. Ej, tu na dole jeszcze coś było. Pajęczyna. Znaczy jak ja tam spadnę, to wrócę tutaj na górę. O, to jest pytanie. A tak, dobra, spadnę. Bezproblemowo. Uj, uj, uj. Czy mamy tu pana z pałą? Pana policjanta. Ale dał nam gwiazdkę, więc jest miłym panem policjantem. Zabrałem mu odznakę. I tak. Ale wytrzymał tylko pan, ten główny ordynator tego więzienia. Go złamał, tak w sensie mega strategicznie, mega psychologicznie zagrał, że podziwiam tych pracowników, co właśnie tych osadzonych trzymają. Ajajaj, strzeliła mi prosto w beret ta pszczoła. No i złamał go tak psychologicznie.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Co to za umiejętność?
Teraz skaczesz dalej.
O, super. Wow! Mam helikopter od razu. Helikopter? Nie wiem, czy tak mogę to nazwać. Skrzydełka, taki hełmik ze skrzydełkami, ale kozacki.
I on... Nie, stąd przyszliśmy, nie? A jak zejść na dół? Aha, dobra, jest, jest winda. Ale po co mi winda, jak mogę sobie... O! Tak zjechać. Patrz. Pyk z bumeranga gnojka. A, bo my to nawet musieliśmy przejść. No dobra, no to wróćmy się jeszcze do tamtego terenu. No i podo- podobają mi się takie psychologiczne y, zagrywki. Na przykład pamiętam raz oglądałem jakieś anime ps- takie, że było mega psychologiczne, tylko kurde nie pamiętam jego nazwy. Albo pamiętam Szkoła dla Elity. Oglądałem w wersji anime. O Jezus, jakie to było genialne. Że oni mieli te zagrywki też takie wszystko przekminione. Imponuje, imponują mi takie rzeczy. Polecam wam naprawdę Szkołę dla Elity w wersji anime. To jest coś pięknego. Na przykład była babka, która udawała mega miłą. O nie! O, całe szczęście się pojawił z powrotem. I w złej kolejności rozbiliśmy kurde balony. To ten nasz kangurek tak celuje beznadziejnie. No widzisz, kurde blaszkę. Strzelił balona. Ale dobrze, że on tak trochę nakierowuje. Była babka, która udawała mega miłą osobę. No ale nasz główny bohater, przek-, tak nie wiem, czy dostęp do jakichś akt miał, czy coś, jakieś dojścia. Wszystko to przekminił. I się dowiedział, że ona jest naprawdę taką psycholką. Tylko udaje mm, fajną osobę i nagle zaczęły się szantaże i inne takie różne rzeczy. To genialne, genialne anime. O! Zapomniałem o tych bumerangach, że my je jeszcze posiadamy. Trzeba zacząć wykorzystywać jego umiejętności. Dobra, i pani wróżka do nas dołączyła. Oczywiście monetki wszystkie. Nic nie pomijamy. Ej, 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 ej. Aha, dobra, bo my tu musimy spaść.
Się bałem, że to był jakiś event do pominięcia, którego nie chciałem. Ale dobra. Mamy to. Mamy to. Mamy kolejny dzwoneczek. Wy widzowie możecie oczywiście zostawić łapkę w górę i subskrypcję. To bym był bardzo wdzięczny. Ups. Uj, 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 uj. Ale on zasuwa po tych liściach. Nadal się na te łyżwy nie wybrałem. Planuję się, planuję, ale właśnie moja narzeczona się trochę rozchorowała. Musimy to na chwilę odłożyć, te łyżwy, żeby wyzdrowiała przed świętami, co jest najważniejsze w sumie. Tak średnio na święta. Zachorować. Pan Bober, co masz tam do powiedzenia?
Witaj, Kao! Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
Dzięki, panie Bobrze. Znowu jednej monetki nie zebraliśmy. Jakim cudem? Przecież my byliśmy w każdym miejscu możliwym. Dobra, niech będzie. No i nasz kangurek odpoczywa sobie.
Kao, Kao, obudź się! Już czas!
Już czas.
Na końcu rzeki znajdują się wrota do jaskini złego szamana. Ale uważaj, rzeka jest pełna pułapek i przeszkód. Życzymy ci powodzenia!
Trochę animacje im się nie zgrywają. Co wy, bombę na chacie trzymacie, wy świrnięte bobry? No nie mogę rozwalić im drzwi na chatę. No dobra. Wywalone w nich. O. Jest nasza ulubiona roślinka. W ogóle jaka przyjazna atmosfera tutaj panuje. A no tak, bo ja muszę mu tak zadać obrażenia. Dobra, już zapomniałem. Ja muszę mu łodygę uciąć. Gnojka. Opa, jak ładnie. O! Nie zapukaliśmy mu do drzwi i tu pewnie była monetka. No dobra, sobie zrobię to kiedyś. Kiedyś sobie to zrobię. Na pewno do osiągnięcia stuprocentowego. To gwiazdki jednak nam upgrade'ują naszą postać, a nie te diamentowe kryształki. Ale właśnie widzę, że odblokowałeś specjalny poziom. No to już w następnym odcinku zaczniemy od specjalnego poziomu. Od razu nie wiem czemu, ale załadowało mnie do gry, jakby nie mogłem sobie pochodzić po dokach jak ostatnio.
Hop. Możemy sobie przelecieć, ale widzę, że nie ma. Ale tu już na górze się kolejne pułapki czyhają. Uj. Patrz w ciebie, patrz, patrz. I tak, o tych chorobach mówiliśmy. To wam powiem, że odkąd pracuję w Lidlu, chyba nie zachorowałem przez tą mroźnię, bo szczerze człowiek się hartuje i się czuje mega zahartowany.
Wskocz na
Se- Fuck. Ale to było głupie. Kurde. Nie gadaj, że ona mnie zje teraz. No co jest? Dobra, mamy ją. Zeżarła mnie. Ale fajna animacja śmierci. Czy to będzie najtrudniejszy poziom do tej pory? No, jakim cudem ona mnie złapie? O, w końcu. Chcę zobaczyć, czy jak wcześniej z niej gwiazdkę zdobyliśmy, to czy jest możliwa jeszcze jedna szansa? Nie, niestety nie ma. Tam się już też zapisało, że zebraliśmy te nasze znajdźki, więc można ich po prostu pomijać, tych przeciwników teraz. Ale warto wiedzieć, warto wiedzieć na przyszłość na pewno. Ja sądziłem, że ona jest taka upierdliwa. O, Oska. Tam jest dzwoneczek, kurde, którego nie wziąłem przez przypadek. To jest pierwsze co, to biorę dzwonek i dopiero będę rozwalał skrzynki. No. Skakujemy na pontona. O, i omijamy wirusy. Właśnie. Kurde, no. Omijamy te beznadziejne wirusy. No i przez tą mroźnię się hartuje, bo tam wiecie, minus dwadzieścia stopni. Człowiek siedzi tam, no godzinami to nie, no ale jakiś czas się spędza, że się wchodzi do niej i wychodzi. Jednak i kurde, organizm się przyzwyczaja do zimnych tych temperatur. Teraz na przykład siedzę sobie na, w koszulce na ramionczka, w żonobijce, ale tak elegancko. Ups. Jak prawdziwy facet.
I mówię, kurde. Jak człowiek chce sobie pójść legalnie na L cztery, to nie może, a jak był na zleceniu, to, to dupa. A w ogóle teraz fajnie, że ta zleceniówka wliczy się do stażu pracy. Kurde, muszę napisać do starych prac, żeby mi wbili. Ej, a jeżeli pracowałem w dwóch pracach jednocześnie, to czy staż pracy liczy się podwójnie? Jeżeli tak, to jest, jest mega stonks. Robić na dwie roboty jednocześnie. Patrzcie, bo od dziesięciu trzeba przepracować dziesięć lat. Jakby yy, właśnie na umowę o pracę albo ten, żeby dostać większy urlop. Więc można sobie... O kurde. Więc można sobie zrobić właśnie, że masz dwie prace. Technikum daje ci teraz pięć, dla tych osób młodszych. Jeszcze byłem z tych czasów, że, że miałem cztery lata. Gdzie my teraz musimy iść? Gdzie ten bober uciekł? On tędy przeszedł? A tak, otworzył nam tamę. Pan Bober. No dobra, i znowu przed wirusami. Czyli macie już pięć lat pracy wliczone przez tą szkołę. Dlatego idziecie na pięć lat do podwójnej jakby pracy. No co nie zmienia faktu, że nadal jest tak czy siak dużo. A wtedy robicie pięć i macie, macie jakby dłuższy urlop, nie? dwadzieścia sześć dni, bo no, tak to jest dwadzieścia. Jeszcze posiadam niestety. Niemiło, niemiło. Żyliśmy dalej bramę. Dam sobie pane, pan Bober łowi. Iście prawdziwa polska gra. Naprawdę, ujujuj. O nie. Teraz ten kurde grzyb nas zabije. Grzyb ten wirus. Dawaj, dawaj, dawaj. Do portu nie wiem, czy nie stać ich było na deski, czy jest jakiś błąd gry. Aj. Dobra, podłożyli się, podłożyli się specjalnie. Ups.
To jest chyba jakiś błąd tekstur po prostu. Ale nie, nie chcę trochę tego testować.
Uciekaj! Woda wzbiera! Szybko, zanim fale się przewrócą!
Uciekam, wróżko, uciekam. Tylko nie jest taki hop siup, jak może się wydawać. Bo te ruszanie kamerą nie jest zbyt proste. No i co? Aha, dobra. Już mówię, przecież mamy jedną otwartą, a drugiej nie mamy otwartej. Ja mówię, i co? I się rozbijamy naszym pontonem. Ale na szczęście mamy save'a. Ja się cieszę z niego. Bo już zdrowotnie sobie nie dajemy rady. No jeszcze jeden taki kurde gnojek z młotem i po nas. Już umieraj, umieraj. Dobra, udało się. A tam... A dobra, tam będzie... Tam też się do niego musimy dostać. O kurde. Dobra, udało się. Już się bałem, że spadnę. Ale nasz koniec jest blisko. No jak mam zejść? A. No fuck, za pierwszym razem mnie zjadł gnojek. Ale nie, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Ujujuj, nie w tą stronę. Dobra, udało się go zadźgać. Dobra, jest, jest gwiazdeczka nasza. Genialna animacja chodzenia po ścianie. Najlepsza animacja, jaką widziałem. Jając Spidermana. Dawaj zdrowie. I dawaj zapis. Nie chcę się wracać tutaj znowu przez tą roślinę. Ciemno tu jak w dupie u jakiegoś pana. Nie wiem, czy to na YouTubie banują, czy tylko na Twitchu, czy tu i tu. Dobra, już widzę naszego ziomka na horyzoncie. Zawsze wydawało mi się ten trudniejszy poziom, że w ogóle tego nie było widać.
Kao! Tutaj! Pomocy!
Proszę, panie Bobrze. No i gdzie ty odlatujesz? O, dobra, on tam zmajstrował sobie. Okej, okej.
Dobra, chwila skupienia. Bo te miny biją porządne obrażenia. Mam wrażenie, że za każdym razem jak w to gram, to ta gra staje się coraz trudniejsza. Przy-, <laughs> przynajmniej to manewrowanie tą postacią. Ale Epic porobił wyciek tych danych i te gierki. To jest sztos. Au. O, on gówniaku. Nie, go nie było. Jeszcze, tak dla pewności jeszcze raz próbowałem na niego skoczyć. Czy aby na pewno <laughs> da się go jakoś zabić. Ale nie. Ale dawno bomby nie było. A no tych do gierek z Epica. Kurde, jak Red Deada dwójeczkę dadzą faktycznie za friko, to ja będę w niebo wzięty. W jedynkę jeszcze nie grałem. Planowałem na Nintendo kupić. Kiedyś jeszcze jak, jak dopiero sobie konsolkę kupiłem, mówię, o, pogram sobie w Red Deada. Jak będzie na jakiejś promocji, sobie wezmę. A jakoś do tej pory go nie kupiłem. Nie pociągnął mnie, a teraz będzie szansa na Red Deada dwójeczkę, więc w ogóle fajnie. Grafikę ma nieziemską, no kurde, sztos totalny. Mam nadzieję, że mój gamingowy laptop <laughs> to utrzyma. Oj. No dwóch na jednego to banda łysego. Dobra, naraz z tobą. Ty kurde gnoju. Jeszcze mnie tu załatwi, frajer. O, dobra, już się bałem, że tam wejdziemy. Jeszcze znajdziek wszystkich nie zabrałem. Co najważniejsze. osiemdziesiąt pięć. Lecimy. W końcu poziom na sto procent. To mi się podoba.
Tutaj kończy się twoja podróż. Dalej nie przejdziesz. Jestem niepokonany. Moje lustra tworzą magiczną barierę.
O rany, rany, jestem niepokonany.
Nic jej nie przebije. Nie zniszczysz ich, bo jesteś za mały.
Czy ty wątpisz w umiejętności mojego kangura? Oh shit. Dobra, na szczęście pamiętam. Kurde, jak to się robiło. O rany, rany, jestem niepokonany. Ej! Ajajaj. Jeszcze jednego nie rozwaliliśmy. Co on robi? Pioruny, dobra.
Dosyć raczej prosty. Bum. Czekamy na lusterko. Nasz pierwszy bossik w ogóle w gierce. Bodajże chyba, chyba jeden z najlepszych boss. Nie. Następny boss chyba będzie moim ulubionym bossem. No tak, trzeba jeszcze go nawalać. <laughs> Zapomniałem, że to nie tylko tak działa. A co ty próbujesz przewidywać moje ruchy? Ale nic z tych rzeczy, ziomek. Ten nieprzewidywalny. On się regeneruje? Masz, masz. Dobra. On ma ograniczoną ilość otrzymanych obrażeń, widzę. Co ty tam krzyczysz do siebie? Ale pomysłowość twórcy gry mieli, naprawdę. Bardzo ciekawy boss. Na początku musimy wykorzystać nasze... Musimy praktycznie wykorzystać wszystkich umiejętności, których się nauczyliśmy przez te trzy etapy poprzednie. Trzy, cztery.
Pokonałeś mnie, ale są inni. Nie uda ci się pokonać wszystkich. Uwolnienie jednego małego świata niczego nie zmienia.
Cicho tam, na pewno ich pokonam. <laughs> Kryształ mocy został przepalony.
Przygotowuję duży transport w najbliższym czasie. Potrzebuję jeszcze więcej zwierząt. Czy to jasne?
Tak jest, szefie. Natychmiast się tym zajmę.
O ty gnojku, kurde. Ja ci dam transport zwierząt.
Cześć, Kao! Widzę, że ciągle masz za mało dukatów.
Niewiele.
Podsłuchałam rozmowę Huntera z maszynistą, który właśnie wybiera się do lodowej krainy po kolejne zwierzęta. Biegnij tam szybko, może zdążysz się ukryć w pociągu.
Dzięki Papugo za takie dobre info, a wam widzowie dziękuję za oglądanie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, za co oczywiście bym był bardzo wdzięczny. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, siemano!